YouTuberzy reagują na Tamataki i Chamataki pierwszy raz. Zapraszam serdecznie, Bosik, Admiros, zaczynamy.
Co to jest? Co to jest?
Dość specyficzny boss.
Co to jest? Co to jest?
<laughs> Juniorsky.
Nara? Nie.
Siema! Kto to jest? Oh my god! Czy tu jest jakaś walka z bossem? Ty, kto to? Kto to jest? Ale ma długi jęzor! Dobra,
Rockydoggy.
Co to ma być? Przepraszam bardzo. Czym ty jesteś? Co to za żółw? Pan żółw. Okej. O, wow.
KreekCraft.
Oh, what is that, bro? <laughs> What the heck is that, man? What?
Przemek Best.
Co to za... Co to za postać jest jakaś? Połączone coś! O nie!
Ciśnienie skacze, 92.
Jakiś jęzor przebrzydły! Idź stąd! O matko, o co tu...
TheUrhara.
Co do
Jezus.
Co to jest? Co to za jakiś pokraczny cerber?
SharikanVR.
O! O, czekajcie. Coś strasznego się dzieje. Zmutowane Dodo! Z wielkim językiem.
Nie mogę.
What the hell?
Karolek.
Nie. Who the fuck are you? Who the fuck are you?
<laughs> Wojan.
O co?
Co reakcja to lepsza.
Co to jest? O, jakiś mutant! To jest walka bossów, widzowie. Zakład, że to walka bossów. O co to chodzi? O, dobrze, że stamtąd uciekłem.
Palion i jego dziewczyna.
Co to za dinozaur?
Uciekaj. Skoczę do ciebie.
<laughs> Ale mi przywalił z języka. <laughs> Ale dla...
Shonyx.
Well, the door closed behind me. What in the world? What? Oh my goodness. What? What the? That's a tongue!
maciekVR.
Łamigłówka. Co to jest?
<laughs>
Co? Kameleon i tamten, ten biały co był. A, fajnie. Z języka mi przywalił. Super.
Nie mogę. Skrimi.
Robi się poważnie! Co to jest? Ej, bez kitu musimy mu strzelić czymś w język. Ale... Aha. <laughs> Umarłem.
To by było na tyle. Dajcie znać, która reakcja wam się najbardziej podobała. <laughs> Było bardzo dużo śmiesznych reakcji. Oczywiście w przypiętym komentarzu i w opisie wszystkie linki do filmów, które tutaj zobaczyliście youtuberów. No i co? Dziękuję wam za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się.